Cześć, witam Was w nowym filmie z cyklu Meal Prep. Wysłałam dzieci razem z tatą na plac zabaw, więc mam mniej więcej półtorej godziny na to, aby ugotować kilka dań. Będę szykować obiad na dzisiaj, będę szykować focaccię na dzisiejszą kolację. Zrobię także pudding z chia, bo mam końcówkę mango, końcówkę mleczka kokosowego, więc nie z chia, z tapioki. Pudding z tapioki. Upiekę tę piękną dynię, z której w tygodniu zrobię kluseczki oraz zupkę krem dyniową. I co jeszcze? I zrobimy zupę groszkową na obiad na jutro dla dzieci. I co jeszcze chciałam zrobić? Wydaje mi się, że chciałam zrobić jeszcze risotto, ale wyciągnęłam sobie tutaj batata, więc jeszcze tak się zastanawiam, czy upiec na obiad batata, czy upiec na obiad, czy ugotować na obiad risotto. Może jednak ugotuję risotto, a kawałek tego batata sobie upiekę. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to ja nazywam się Kasia i ten kanał jest o gotowaniu, ale nie tylko. Są tutaj też rzeczy związane poniekąd z moją rodziną i z tym, jak spędzamy wspólnie czas. Jeśli jeszcze nie obserwujecie mnie na Instagramie, to bardzo Was zachęcam. Tutaj macie nazwę konta, a na Instagramie znajdziecie takie ciekawe rysunki z przepisami, z dobrymi poradami dotyczącymi kuchni i zresztą nie tylko. Sami zobaczcie. Do dzieła. Zaczynam od... Chyba zacznę od puddingu. Mam tutaj kuleczki z tapioki. Mam taką totalną resztkę mleczka kokosowego, które muszę po prostu zużyć, żeby mi się nie zepsuło. Teraz to wszystko nastawię do gotowania i dodam na samym końcu mus z mango. Mus z puszki. Ja zapomniałam go zamrozić po tym, jak otworzyłam puszkę i zostało mi trochę tego musu, który do zamrożenia się już nie nadaje, bo za długo stoi w lodówce, więc musimy go dzisiaj zużyć. Zapomniałam Wam we wstępie powiedzieć, że mam kilogram jabłek, a z tego kilograma jabłek przygotuję masełko jabłkowe. Jeżeli tego przepisu nie znacie, to koniecznie zajrzyjcie na mojego bloga, gdzie tam jest krok po kroku opisane, jak to robię, ale też Wam dzisiaj pokażę, więc zaczynam od obrania i pokrojenia jabłuszek. Przyda mi się taka głęboka patelnia, najlepiej z powłoką nieprzywierającą, żeby te jabłka się nie przykleiły, i z pokrywką. Teraz jabłuszka sobie umyję. Ja mam tutaj nieco ponad kilogram tych jabłek, chyba kilo 100 chyba. Teraz je wszystkie umyję i pokroję w kostkę. Ja jabłek nie obieram, dlatego że... O, jak pięknie słonko świeci. <laughs> Dlatego, że masełko jabłkowe będę blendować w mikserze wysokoobrotowym, więc ono po zblendowaniu będzie aksamitne.
Te jabłka nie muszą być jakoś bardzo drobno pokrojone. Ważne, żeby były tylko rozdrobnione, żeby wszystkie zmieściły się na patelni. One i tak rozpadną się podczas smażenia, więc po prostu kroję je w taką dużą kosteczkę. Jabłuszka są już pokrojone, teraz wstawiam je do takiego delikatnego przesmażenia na początek na takiej większej mocy palnika. Jak patelnia się już rozgrzeje, to zmniejszę tą moc, podduszę je troszeczkę i warto pamiętać o tym, aby cały czas, no może nie cały czas, aby od czasu do czasu je mieszać, bo też niestety może się to nam przypalić. To tak, sprzątam po tych jabłkach i zabieram się za kolejną rzecz, czyli focaccię. Focaccia to jest kolejny przepis, który znajdziecie na moim blogu, więc bardzo polecam Wam tam zaglądać. I teraz tak, ja ją zrobię troszeczkę na oko, chociaż to mniej więcej są zachowane proporcje. Wsypuję 250 gram. Używam dzisiaj mąkę pszenną, bo akurat innej nie mam. O, troszkę za dużo. I teraz dodam do tego wszystkiego drożdże. Tu mam ile? 8 gram drożdży. No to dam tak mniej więcej 3/4 tego opakowania. Sypię to bardzo na oko. Teraz będę dawać cukier. Akurat mam tylko ciemny cukier trzcinowy. Dobrze, zobaczcie, jaki on jest fajny. Jest taki bardzo mokry. Więc jest fajny, idealny do deserów. Dlaczego cukier? Dlatego, żeby drożdże lepiej rosły. I ostatnia rzecz, stąd sól. Też jest niezbędna do takich wypieków. I oliwa. Do ciasta dodaję 2 łyżki, ale oliwa będzie potrzebna jeszcze później. Oliwa. Wlewam 100 ml wody w razie potrzeby. Podczas wyrabiania ciasta będę tą wodę jeszcze dolewać. Teraz sobie przestawię mikser. To mieszamy.
Myślę, że ciasto ma już całkiem fajną konsystencję, jest takie mega plastyczne, trochę jak ciastolina. Więc jeżeli kiedyś ugniataliście dziecięcą ciastolinę, to właśnie takie powinno ono być. Ja je teraz będę musiała zostawić do wyrośnięcia, więc je mocno sobie, może to już zabiorę. Więc je sobie teraz obleję oliwą. Tą oliwą posmaruję, żeby ono nie wyschło. Generalnie focaccia uwielbia oliwę, więc im więcej oliwy dacie, tym to ciasto będzie smaczniejsze. Posmarowane. Zostawiam, żeby sobie to teraz troszkę tutaj urosło. Niech stoi obok ciepłej kuchenki. Jabłuszka już zmiękły. O, parują strasznie. Nie wiem, czy widzicie, one są już takie mocno uprażone, są już bardzo mięciutkie, zaczynają się rozpadać. Ja do nich teraz dodam masełka i jeszcze je będę dusić przez mniej więcej 20-30 minut. Tego masła potrzebuję tak mniej więcej 20-25 gram. Mniej więcej taki kawałek. Dobrze, dwie rzeczy się gotują. Jedna rzecz dojrzewa. To teraz zabieram się za fasolę szparagową. Mam jej tutaj całkiem sporo, więc ją za chwileczkę umyję i wstawię do gotowania. Część zjemy dzisiaj na obiad, a reszta zostanie na kolację w tygodniu. Jeszcze wrócę teraz do puddingu z tapioki, bo on już jest praktycznie gotowy. Dodam do niego teraz troszkę tego musu z mango. Po dodaniu musu z mango wyszedł taki kisielek, ale to jest celowe, ponieważ moje dzieci właśnie lubią taki troszeczkę bardziej płynny ten pudding i on jeszcze zgęstnieje w momencie, w którym ostygnie i zostanie schłodzony w lodówce. Włączam tryb fast, aby Was nie zanudzić krojeniem fasolki. Jabłka zaczęły się już rozpadać, więc ja teraz dodam do nich cynamon.
Cynamonu nie ma co żałować, ja dałam pełną łyżkę. Można też dodać do tego inne przyprawy, można dodać kardamon, można dodać imbir, można dodać goździki, zasadniczo wszystko to, co lubicie. Natomiast my bardzo lubimy smak po prostu jabłek, <laughs> więc dla mnie masełko i cynamon jest już wystarczająco. Nie dodaję nic więcej. Wstawiłam do gotowania teraz fasolkę jeszcze i zabieram się za kolejną rzecz, czyli za zupę. Zupa będzie bardzo, bardzo prosta. Będzie to krem z groszku. Daję solidny kawałek pora. Pora, właśnie, pora. Por mi odleciał. Por mi odleciał, ale już go mam. Daję taką zielonkawą część, która jest dużo bardziej wyrazista w smaku niż ta jasna. Tą jasną sobie do czegoś innego zużyję. Natomiast tą sobie zaraz umyję i dodam do tego cebulę. Nie przejmuję się absolutnie krojeniem tych warzyw, ponieważ to będzie krem, <laughs> więc nie ma sensu kroić. Więc będzie tak, będzie por, będzie kawałek cebuli, cała cebula, bo ona jest mała, i będzie kawałek cukinii. Tak więc lecę to umyć. Teraz por i cebulkę podsmażę sobie z dodatkiem odrobiny oliwy. Następnie dodam do tego cukinię pokrojoną w taką dużą kostkę. Dalej podsmażę, dodam groszek, zaleję wodą i to wszystko będzie się gotowało. Zobaczcie, jak wyglądają jabłuszka. Są już naprawdę bardzo, bardzo mięciutkie. Rozpadają się. Dam im jeszcze około 10 minut. Do zupy dodam liść laurowy, bardzo lubię jego smak w zupce. I dodam czosnek niedźwiedzi wysuszony, który ma bardzo ładny zapach i doda fajnego aromatu. Potem każdy wedle uznania sobie dosypuje pieprz i sól na talerzu. Z niewiadomych dla mnie przyczyn moja kamera wyłączyła się w pewnym momencie. Nie wiem dlaczego, w każdym razie daję Wam znać, że dosypałam do garnka już 3/4 opakowania groszku i dolałam wodę i teraz to wszystko się będzie ładnie gotować. Ja w międzyczasie postanowiłam, że tak, tą dynię upiekę, ale część z niej będzie na dzisiejszy obiad, a reszta właśnie zostanie do wykorzystania na zupę i na kluski w tygodniu. Postanowiłam też zrobić to risotto, bo mam tu jeszcze jeden wolny palnik, więc ono mi się tutaj zmieści.
Tak więc zaczynam teraz od pokrojenia dyni. Zaraz ją wstawię do piekarnika razem z tą focaccią, która jest już prawie gotowa. Więc najpierw sobie ją dokładnie umyję, dlatego że dynia Hokkaido może być jedzona razem ze skórką, co jest bardzo wygodne. Krojenie dyni do najłatwiejszych nie należy. Ach, zwłaszcza tej Hokkaido, która jest bardzo twarda i niestety ma w środku dużo pestek, które są również twarde. O! Udało się. Jeżeli pieczecie dynię, to nie musicie obierać jej ze skóry, nie musicie też pozbawiać jej tego gniazda nasiennego. Wystarczy tylko po prostu tą dynię wsadzić w ten sposób do piekarnika i dopiero po upieczeniu właśnie oprawić. Nawet jeżeli używacie innej dyni niż Hokkaido, to ta skórka po prostu dużo łatwiej później odchodzi po upieczeniu. To więc tak, ja tą część przeznaczę na obiad. Natomiast reszta właśnie pójdzie do lodówkowych zapasów. I teraz tak, te cztery kawałki będą na obiad, po jednym kawałku dla każdego na talerz. Ja je teraz posmaruję olejem, oliwą. <laughs> Ja je teraz posmaruję oliwą i wstawię do upieczenia i na sam koniec, podczas podawania obiadu, wezmę i je poleję takim sosem, który zrobię na bazie tahini. Ale to za chwilę, na końcu ten sos. Mój aparat zdecydowanie dziś wariuje, bo ponownie mi się wyłączył w trakcie, jak pokazywałam Wam składanie ciasta na focaccię. Tak więc ciasto smarujemy dokładnie oliwą, rozpłaszczamy i składamy. I potem składamy jeszcze w tą stronę i to wszystko razem zagniatamy. Ciasto musi być bardzo mocno posmarowane oliwą. Dzięki temu ta focaccia będzie właśnie taka oliwna. I na sam koniec to wszystko rozpłaszczamy tutaj na formie, która też jest wysmarowana oliwą. Ja do mojej focacci dodam pomidorki koktajlowe. Mam jeszcze trochę pomidorków z balkonu, chociaż to już jest końcówka września, ale one pięknie mi tam rosną na tym balkonie, więc to wszystko tutaj dodam. Dodam też balkonowy rozmaryn i zostawię do ponownego wyrośnięcia i pokażę Wam, co dalej robię z tym ciastem.
A teraz to zapiszę, żeby mi przypadkiem znowu coś nie zginęło. Moja focaccia wygląda tak. Na sam koniec jeszcze skrapiam ją dodatkową porcją oliwy i zostawiam na kolejne tak 5-10 minut do wyrośnięcia i wsadzę ją do tego piekarnika, gdzie akurat piecze się już dynia. Więc to teraz odstawiam. Razem z focaccią do piekarnika powędruje halibut. Robię go w bardzo prosty sposób, ponieważ halibut to jest przepyszna ryba. Na formę, którą wysmarowałam sobie oliwą, wykładam tą rybę. Oho, chyba mam trochę za małą formę do takiej ryby, ale dobra, jakoś sobie poradzimy. Nie, muszę wziąć większą. Ta jest za mała zdecydowanie. I teraz całość posypię sobie po prostu ziołami prowansalskimi. Najlepiej jakbym miała świeże zioła. Niestety świeżych ziół nie mam. Posypię to odrobiną granulowanego czosnku. I na to wszystko dam plastry pomidora malinowego. Dobra. I jeszcze oliwa, bo oliwy nigdy za dużo. Dobrze. No i to wygląda mniej więcej tak. Wrzucam teraz do piekarnika i niech się piecze. Myślę, że moje masełko jest już dobre. Ja je teraz jeszcze przez ostatnie 10 minut gotowałam bez pokrywki, tak aby ono odparowało. Ja je teraz zostawię do ostygnięcia, bo niestety do takiego gorącego nie mogę dodać miodu. Jak ostygnie, to wszystko zblenduję, dodam miód i przełożę do słoika i będę trzymała w lodówce tak mniej więcej do tygodnia. Jeżeli chcecie, możecie takie masełko też zamrozić, ale absolutnie nie pasteryzujcie, bo wtedy niestety miód traci swoje właściwości. No i ostatnia rzecz, jaka mi została, to jest risotto. Jeszcze pokażę Wam ten mój pudding. Ten mój pudding właśnie robi się już bardziej galaretkowaty niż kisielowaty, więc dzieci będą jadły go jutro, może we wtorek, dziś mamy niedzielę. Zobaczymy, <laughs> kiedy będziemy mieć okazję tak naprawdę. A tu mam porcyjkę już w pojemniku do lunchboxa, który mąż dostanie jutro do pracy. Jeżeli robicie risotto, to bardzo polecam Wam korzystać z ryżu, który jest do tego przeznaczony. Dzięki temu to risotto jest takie bardzo, jak mówi to moja córka, tłuściutkie. Tak, czyli ryż arborio ma bardzo specyficzny Smak, ale też taką konsystencję. On jest takim ryżem bardzo grubym. Więc ja właśnie teraz na patelnię sypię sobie sporo tego ryżu. O, myślę, że mniej więcej taka ilość. To wszystko podleję oliwą. Bardzo dużo jej dzisiaj używam. I podsmażę. Ryż już zaczyna skwierczeć, więc właśnie to jest dobry moment na dodanie pozostałych rzeczy. Zgodnie ze sztuką risotto robi się tak, że ten bulion dolewa się małymi porcjami, ten ryż się cały czas miesza i on gęstnieje podczas dolewania i mieszania. Ale ja nie mam na to czasu, więc po prostu taki pojemniczek zamrożonego rosołku wrzucam sobie teraz na patelnię, nakrywam to pokrywką i czekam, aż się zrobi samo. Na koniec dodaję masełko i troszkę soku z cytryny. I risotto jest gotowe. Porcja wyjdzie mi całkiem solidna, na pewno nie zjemy tego wszystkiego dzisiaj. To, co zostanie, po prostu wsadzę sobie do lodówki i będę miała do jedzenia na dwa najbliższe dni. Znaczy przez dwa najbliższe dni, w ciągu najbliższych 2 dni. Tak? Czyli zjemy w ciągu najbliższych 2 dni. Masełko mam już gotowe. Jest cudowne. Jest delikatnie słodkie, ale jest też kwaskowate. Dałam mniej miodu niż zakłada przepis, który znajduje się na blogu, dlatego że jabłka były słodsze. I do czego można go użyć? No przede wszystkim do naleśników. Ale ja też używam go jako dodatku do owsianki, tak? Czyli nie chce mi się rano po prostu kroić owoców, albo nie mam czasu, żeby pokroić owoce, więc po prostu łyżkę takiego masła jabłuszkowego kładę na owsiance i moje dzieci to wcinają, tak? Bo rano przed żłobkiem, przed przedszkolem zawsze muszą zjeść ciepły posiłek i takie masełko wtedy jest idealne, kiedy nie mamy czasu, kiedy nam się bardzo śpieszy i kiedy chcemy szybko coś dać maluchom do jedzenia. Więc właśnie owsianka plus masło, albo naleśniki, albo z jogurtem, albo z granolą, zasadniczo z czym macie ochotę. Taki słoiczek u nas idzie w 4-5 dni, do tygodnia można spokojnie przechowywać w lodówce.
Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że moje pomysły na szybkie gotowanie dla rodziny Wam się podobają. Mam nadzieję, że będziecie z tego korzystać. Ponownie zachęcam Was do odwiedzenia mojego bloga. Zaglądajcie na mój Instagram i koniecznie subskrybujcie mój kanał. Dajcie oczywiście kciuki w górę i skomentujcie. Cześć, do usłyszenia, pa!